Dzisiaj opowiem Wam o zupełnie nowym systemie Champion Pointów 2.0, który pojawi się wraz z premierą dodatku Flames of Ambition do ESO. Nowy system może się wydawać skomplikowany na pierwszy rzut oka, ale zapewniam, że nie jest tak źle, jak może się wydawać. Jest na pewno nieco bardziej złożony od poprzedniego systemu, ale przez to jest ciekawszy. Na razie opowiem Wam, jak system działa, a później przejdziemy do wszystkich perków. Zacznijmy od zmian. Przede wszystkim mamy teraz trzy konstelacje zamiast poprzednich 9. Nazywają się kolejno Craft, Warfare oraz Fitness. Niby konstelacje są tylko trzy, ale niech was to nie zwiedzie, bo każda z nich jest o wiele bardziej złożona i napakowana perkami niż w poprzednim systemie. Zwiększono także limit Champion Pointów, jaki możemy rozdać. Teraz zamiast 810 możemy rozdać do 3600. Wiem, wydaje się to przerażające, ale spokojnie. To tylko limit i wcale aż tylu nie potrzebujecie, by w pełni korzystać z postaci. Te 810 wystarczy w zupełności, ale żeby zachować poczucie ciągłego progresu, będziecie mogli więcej ich rozdawać. Zobaczmy drzewko Warfare na początek, które przede wszystkim odpowiada za aspekty walki. Pierwsza duża zmiana to to, że na samym początku już nie możemy pakować punktów gdziekolwiek chcemy. Trzeba zacząć od konkretnej początkowej gwiazdy, aby móc przejść do kolejnych, by je ulepszać. Zobaczcie, załóżmy, że interesuje nas ten konkretny perk. Nie mogę tak po prostu wpakować w niego punkty. Teraz trzeba zacząć od początku konstelacji, aby do niego dotrzeć. Muszę przynajmniej rozłożyć 10 punktów tutaj, następnie przynajmniej 10 tu, potem 10 tu i dopiero teraz docieram do interesującego mnie perka i mogę rozłożyć w niego kolejne punkty. Także teraz trzeba będzie przemyśleć ścieżki rozwoju postaci, jeżeli chcemy otrzymać konkretne bonusy z perków. Ta zmiana przypadła mi bardzo do gustu. Druga rzecz, przyjrzyjcie się kolorom gwiazd. Widzimy, że są dwa rodzaje, żółte i nieco jaśniejsze. Te żółte to perki pasywne. To oznacza, że jeśli przyznacie im jakieś punkty, to ich bonusy będą utrzymywać się na stałe. Załóżmy, że przyznam tutaj 50 punktów i zatwierdzę. Od tej chwili nasza postać na stałe ma zwiększoną magikę o 1300 punktów. Zwróćcie też uwagę, że perki posiadają wewnętrzne poziomy przyznawania punktów. Na przykład ten mówi, że przyznaje 260 punktów magiki na poziom, a jak dodamy kolejne 10 punktów, to zacznie przyznawać 520 i tak dalej, aż dojdziemy do ich limitu. Natomiast nieco inna sprawa jest z jaśniejszymi gwiazdkami. Znów załóżmy, że interesuje nas ten perk. Rozdajemy punkty, aby do niego dotrzeć. I teraz tą jasną gwiazdę mogę przełożyć na pasek aktywnych Champion Pointów. Oznacza to, że korzystamy z jaśniejszych perków dopiero wtedy, gdy założymy je na pasek. Jeśli rozdacie im punkty i nie założycie ich na pasek, to nie będą aktywne i nie będziecie mieć z nich żadnych korzyści. Liczą się te, które założycie na pasek.
Do tego zwróćcie uwagę, że aby założyć taką gwiazdkę, musicie jej przyznać przynajmniej 10 punktów, ale są takie, które wymagają 50 albo nawet 120 punktów. Taka jest różnica między żółtymi a jasnymi gwiazdami. Żółte to pasywne, jasne aktywne. Teraz zerknijmy na sam pasek aktywnych Champion Pointów. Jest łącznie 12 slotów na perki, 4 na zielone, 4 na niebieskie i 4 na czerwone. Oznacza to, że będziecie musieli przemyśleć i zdecydować, które perki wybrać i założyć, a z których zrezygnować, bo ilość wolnych slotów jest ograniczona. To jest bardzo ciekawa zmiana, która może sporo pozmieniać w buildach postaci. Następna nowość to wewnętrzne mgławice. Na razie tylko niebieska konstelacja posiada takie mgławice, ale w przyszłości pojawi się ich więcej. Aby móc rozdać punkty w wewnętrznych mgławicach, trzeba także do nich dotrzeć poprzez rozdawanie punktów w początkowych perkach. Dopiero teraz można przejść do mgławicy i przyznawać w środku punkty. Zasady tutaj są takie same, mamy perki pasywne i aktywne. Cały system możecie dowolnie zmieniać i resetować za drobną opłatą złota, więc nie musicie się martwić, że coś źle przyznacie albo popełnicie jakiś inny błąd. Wszystko da się naprawić, więc bez obaw możecie eksperymentować. To co, może opowiem wam o samych perkach. Nie będę tylko wspominał o wartościach punktowych i procentowych. Dzięki temu wideo nabiera uniwersalnego charakteru, gdy twórcy coś pozmieniają w przyszłości. Zacznijmy od zielonej konstelacji Craft i zobaczymy, co tutaj mamy. Teoretycznie odpowiada ona za wiele aspektów związanych z craftingiem, ale nie tylko za to. Fleet Phantom zmniejsza karę prędkości poruszania się, gdy się skradamy. Haggler zwiększa ceny itemów, za które kupują od nas merchanci. Fortune Favor zwiększa ilość złota, jakie znajdujemy w skrzyniach i safeboxach. Inspiration Boost zwiększa inspirację w craftingu. Chodzi tutaj o ilość expa, jaki zdobywamy przy dekonstrukcji itemków. Friends in Low Places co dzień zmniejsza nagrodę za naszą głowę, gdy jesteśmy poszukiwani. Out of Sight zmniejsza odległość, przy której możemy być wykryci podczas skradania się. Infamous zwiększa wartość skradzionych rzeczy. Shadow Strike sprawia, że stajemy się na 5 sekund niewidzialni po użyciu Blade of Wu. Wiecie, tej umiejętności, która pozwala zasztyletować kogoś od tyłu z dodatku Dark Brotherhood. Cat Purse Art pozwala wyciągać z kieszeni itemki o lepszej jakości. Chodzi oczywiście tutaj o kieszonkostwo. Fade Away zmniejsza pościg, gdy jesteśmy poszukiwani. Meticulous Disassembly zwiększa szanse na ekstrakcję składników przy woodworkingu i pozwala rafinować lepszej jakości itemy potrzebne do ulepszeń. Steadfast Enchantment sprawia, że enchanty w broniach wolniej się wyczerpują. Treasure Hunter pozwala na zdobywanie lepszej jakości itemów ze skrzyń. Master Gatherer zmniejsza czas potrzebny na zbieranie materiałów do craftingu.
Gifted Rider zwiększa prędkość wierzchowca. Warmount sprawia, że nie zużywamy staminy wierzchowca, gdy używamy sprintu poza walką. Plentiful Harvest zwiększa szanse na podwojenie ilości zdobywanych materiałów podczas ich zbierania. Homemaker zwiększa szanse na znalezienie dodatkowego planu mebelka, kiedy jakiegoś znajdziemy. Reel Technique zmniejsza czas potrzebny na złapanie ryby podczas wędkowania. Angler Instincts zwiększa szanse na złapanie rybki w lepszej jakości. Sustaining Shadows zmniejsza koszt skradania się. Professional Upkeep zmniejsza koszt napraw armora. Steed's Blessing zwiększa prędkość poruszania się, gdy jesteśmy poza walką. Liquid Efficiency sprawia, że kiedy użyjemy potionka lub poisonka, to mamy szansę na to, aby go fizycznie nie zużyć. To jest fajna sprawa. Rationer zwiększa czas trwania efektów zjedzonego jedzonka lub napoju. Soul Reserver zwiększa szansę na niezużycie Soul Gemu, kiedy się wskrzesimy lub przywrócimy kogoś do życia. Breakfall zmniejsza obrażenia, jakie otrzymujemy po upadku z wysokości. Wanderer zmniejsza koszta za używanie Wayshrine'ów. No dobrze, to teraz czas na drzewko Warfare, które ma odpowiadać za aspekty walki. Arcane Supremacy zwiększa Magikę. Untamed Aggression zwiększa obrażenia od broni i zaklęć. Endless Endurance zwiększa staminę. Cutting Defense zadaje obrażenia tym, którzy nas bezpośrednio atakują w odległości 7 metrów. Bulwark sprawia, że gdy nosimy tarczę lub Frost Staffa, zyskujemy dodatkową fizyczną i magiczną odporność. Unassailable zmniejsza otrzymywane obrażenia od ataków obszarowych. Tireless Discipline pasywnie zwiększa staminę. Biting Aura zwiększa zadawane obrażenia od ataków obszarowych. Thaumaturge zwiększa zadawane obrażenia od efektów trwających przez jakiś czas. Deadly Aim zwiększa zadawanie obrażeń atakami single target, czyli na jednym celu. Fighting Finesse zwiększa obrażenia krytyczne oraz krytyczne leczenie. Backstabber zwiększa obrażenia krytyczne, gdy stoimy na flance celu. Occult Overload sprawia, że za każdym razem, gdy zabijemy wroga, na którym działał jakiś efekt, ten dodatkowo wybucha, zadając Oblivion Damage pobliskim celom w promieniu 4 metrów. Wrathful Strikes dodaje dodatkowy weapon damage i spell damage do naszych umiejętności. Reaving Blows sprawia, że leczymy się, gdy zadajemy obrażenia bezpośrednie, czyli tak zwany direct damage. Precision zapewnia nam dodatkowe ilości crita. Enduring Resolve zmniejsza otrzymywane obrażenia trwające przez jakiś czas. Reinforced sprawia, że gdy zaczynamy blokować, zyskujemy dodatkową osłonę w postaci shielda na krótki czas. Last Stand, gdy mamy poniżej 20% życia i otrzymujemy obrażenia, zyskujemy buffka, który generuje nam kilka dodatkowych punktów ultimate'a przez krótki czas. Riposte zadaje obrażenia atakującemu, gdy zblokujemy jego atak w promieniu 7 metrów. Duelist Rebuff zmniejsza otrzymywane obrażenia typu single target. Eldritch Insight pasywnie zwiększa magikę.
Blessed pasywnie zwiększa leczenie. Soothing Tide pasywnie zwiększa leczenie obszarowe. Swift Renewal pasywnie zwiększa leczenie trwające przez jakiś czas. Rejuvenator dodaje weapon i spell damage do umiejętności leczących. Foresight sprawia, że gdy wypijemy jakiegoś potionka, na kilka sekund koszt naszych umiejętności leczących jest zmniejszony. Cleansing Revival, leczenie celu, który ma ilość życia poniżej 25%, sprawia, że usuwamy z niego wszystkie szkodliwe efekty raz na 24 sekundy. To jest fajne. Focus Mending pasywnie zwiększa leczenie na pojedynczym celu, czyli na single targecie. Sprawdźmy jeszcze wewnętrzne mgławice. Zacznijmy sobie od Staving Death. Preparation zmniejsza otrzymywane obrażenia pod warunkiem, że nie pochodzą od innych graczy. Quick Recovery zwiększa otrzymywane leczenie. Hardy zmniejsza obrażenia o Martial Attacks, czyli chodzi o Physical, Poison, Disease i Bleed Damage. Resilience dodaje odporność na otrzymywane obrażenia krytyczne. Elemental Aegis zmniejsza obrażenia od ataków magicznych. Zobaczmy jeszcze drugą mgławicę, Extended Might. War Mage przyznaje weapon i spell damage do ataków magicznych. Flawless Ritual zwiększa szanse na nałożenie magicznego efektu na cel. Piercing przyznaje ofensywną penetrację. Fajnie, bo nie ma już podziału na magiczną i fizyczną penetrację. Jest teraz tylko jedna ofensywna penetracja. Battle Mastery zwiększa szanse na nałożenie Martial Status Effect. Chodzi tutaj pewnie znów o Poisony, Disease i krwawienia. I Mighty dodaje dodatkową ilość obrażeń do wszystkich Martial Attacks. Fajnie, wygląda to ciekawie, tym bardziej, że w tych mgławicach dominują perki pasywne, więc będą działać cały czas na naszej postaci. Sprawdźmy jeszcze konstelację Fitness, która ma przede wszystkim odpowiadać za zarządzanie naszymi zasobami. Oj, sporo tych perków. Fortification zwiększa ilość obrażeń, jakie możemy zablokować. Tireless Guardian zmniejsza koszty bloku. Nimble Protector zwiększa prędkość poruszania się podczas blokowania. On Guard, kiedy jesteśmy odporni na efekty Crowd Control, możemy blokować większe ilości obrażeń. Savage Defense zmniejsza koszty bashy. Bashing Brutality zwiększa obrażenia od bashy. Hasty zwiększa prędkość sprintu. Sprinter zmniejsza koszty sprintu. Rousing Speed zmniejsza koszty sprintu, kiedy jesteśmy odporni na efekty Crowd Control. Expert Evasion raz na 30 sekund, nasz następny roll dodge jest za darmo. Tumbling zmniejsza koszta roll dodge'y. Mystic Tenacity zmniejsza czas trwania efektów Elemental Status działających na nas. Hero Vigor zwiększa ilość życia. Bloody Renewal przywraca pewną ilość staminy, kiedy kogoś zabijemy. Siphoning Spells przywraca pewną ilość magiki za zabicie kogoś.
Strategic Reserve zwiększa przywracanie życia w oparciu o aktualną ilość posiadanego ultimate'a. Shield Master redukuje koszty rzucania shieldów. Bastion zwiększa efektywność naszych shieldów oraz zadawanych obrażeń przeciwko wrogom, którzy mają nałożony shield. Arcane Alacrity, kiedy mamy shielda, nasze roll dodge kosztują mniej. Spirit Mastery zmniejsza czas potrzebny do wskrzeszenia gracza. Tempered Soul sprawia, że gdy wracamy do życia po wskrzeszeniu, mamy 10% więcej zasobów. Piercing Gaze zwiększa wykrywanie innych graczy. Survival Instincts, kiedy działa na nas jakiś elemental status, nasze podstawowe umiejętności bojowe kosztują mniej. Rejuvenation zwiększa regenerację życia, staminy i magiki. Unchained, kiedy używamy Break Free, koszty staminy następnej umiejętności są zmniejszone. Slippery, kiedy jesteśmy unieruchomieni, automatycznie używamy Break Free bez żadnych kosztów raz na 21 sekund. Juggernaut, kiedy jesteśmy niewrażliwi na efekt Crowd Control, otrzymujemy mniejsze obrażenia. Defiance redukuje koszty Break Free, czyli wyzwolenia się, jakby ktoś nie wiedział. Peace of Mind zwiększa przywracanie życia i magiki, kiedy jesteśmy niewrażliwi na efekty Crowd Control. Ironclad zwiększa ilość armora. Boundless Vitality zwiększa ilość życia. Hardened zwiększa czas niewrażliwości na efekty Crowd Control. Jak widzicie, pojawiło się bardzo dużo zmian i kompletnie nowe perki, w które możemy przyznać punkty. Czy nowy system pozmienia buildy postaci w jakimś stopniu? Na pewno tak. Tym bardziej, że będziemy musieli w pewnym momencie wybrać, z czego chcemy aktualnie korzystać, jeśli chodzi o perki aktywne, które zakładamy na pasek Champion Pointów. Czy musimy grindować Champion Pointy do 3600? Odpowiedź brzmi nie, bo dalej będziemy musieli wybierać, które perki chcemy założyć na bar, aczkolwiek im więcej Champion Pointów mamy, tym więcej możemy ich rozdać w perki pasywne, choć wcale nie musimy. Te 810, które do tej pory były level capem, w zupełności wystarczają. Jeżeli chodzi o moje zdanie, to nowy system podoba mi się. Fajnie, że w przyszłości mogą pojawić się kolejne perki i mgławice, a być może, kto wie, może całe konstelacje. Zobaczymy. Podoba mi się też to, że jakąś ścieżkę trzeba przebyć, aby odblokować kolejne perki. Spodziewam się także nerfu DPS-u. Zwyczajnie w tym momencie nie da się teraz z wszystkiego naraz korzystać, ale co tam, i tak nasze postacie kręciły już zbyt wysoki DPS. Dajcie proszę znać, co sądzicie na temat nowego systemu Champion Pointów. Jeśli macie jakieś pytania, to walcie śmiało, postaram się rozwiać wasze wątpliwości. Na dziś to tyle. Dziękuję za lajki i komentarze. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco z następnymi filmami. Wpadnijcie też na mojego Facebooka, bo wrzucam tam sporo informacji o aktualnościach w ESO oraz zapisy ze streamów, gdzie najczęściej odpowiadam na wasze pytania. Link zostawiam w opisie. Pozdrawiam, cześć!